Została do ten eventu. Zombiaki nawalają. Ktoś tu się chyba zabudował. Alex, gdzie ty jesteś? W ogóle Alex, jak coś mu nie działa mikrofon. My ze sobą piszemy, żeby nie było. Alex właśnie zabił trzech ludzi. Ale proszę o to nie pytać. Czemu? Ale ten. Ale no minuta. Nie, nawet już pół minuty typie. O my God. To chyba Alex. Ta, to Alex. Okej. Okej. Pół minuty do końca rzeczywistości. No, już został zwiastun zlikowany, tak samo jak i zwiastun z trzeciego rozdziału. Okej. 5, 4, 3, 2, 1 i znak wykrzyknika, znaczy nie znak zapytania. No chyba nas bombardują. Ty, co jest? Nie, no śmie. O fuck, co się dzieje? Ojoj. Ojoj. Coś się dzieje, to na pewno. No i wybuchłem. O. Ej, pękł jej bąbelek. O fuck, co jest? Co jest, jak ona się powiększyła? Ona jest prawie... Widzisz, ona jest prawie tej kostki. No nie. Jest i to. Ostatnia rzeczywistość, you say? Ale ona duża jest, typie. Czy ty to widzisz? O, fuck. No jak już przed zombiakami, to nie zatrzymało tego. Okej, ja nie wiem, co mamy robić do końca. Nie, moja wieżyczka. <gasps> Mogę w nich strzelać. Co jej się dzieje? O, nie, dobra. O mój Boże. Jakie duże to jest. O mój Boże. Kurde. Tam się trafia za to.
Czemu ja mogę ich trafiać, a nie? Okej. Więc no tyle by z tego było. Obawiam się, że wszyscy <laughs> umrzemy. O mój Boże.
Zniszczcie ich, moje dzieci.
Dzieci. No nie ma. Nie wiem, czy ktoś może ich wszystkich wybuchnąć, czy coś. Jakby, nie wiem, umarł. Gdzie jest siódemka? Jakby, czy siódemka nie powinna zainterweniować, czy coś? Co się dzieje? Wieżyczkę mi zniszczyli, więc no, tyle już z tego będzie. No nie, no i porwali mnie. A, mój, okej. Zabrali mi broń. O! O!
Ucieczki przed ostatnią rzeczywistością.
O! Właśnie 5 ludzi przede mną umarło. Tak to się nie będziemy bawić. Co jest? Kevinku, co się dzieje? Co się dzieje? Się cały taki fioletowy staje. O, dzień... A! Co się dzieje? Nie, no porwałem go, nie, no tylko nie to. Nie, no nie mówcie, że oni go wybuchną. Nie! O nie! Blewin umarł.
Personel urojonego reżimu do pojazdu ewakuacyjnego.
Aha, oni się ewakuują, no to super.
Personel urojonego reżimu do pojazdu ewakuacyjnego.
Co jest, oni już go mają?
Obudź go. Musiałeś zgrywać Chojraka, Jones.
Co się dzieje?
Wiesz, co się dzieje z Chojrakami?
Może przeżywają i dalej walczą?
Nie tym razem.
Na pewno tak jest.
Wykonać.
Nie, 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 tylko nie wykonać.
WTF?
To nic osobistego, Jones. Chociaż sprawi mi to przyjemność.
WTF, co on robi?
Niech ktoś sprawdzi, co to takiego.
<gasps> Fundament? <gasps> O!
No. Co jest to wybuch gościa?
Niemożliwe. Widziałam twoją śmierć.
Ciekawe kiedy. Co?
Przeszło mi.
Co to było? No przeszło, co mam powiedzieć.
Wróciłeś po mnie.
Obiecałeś mi, Jeno.
Co jest?
No, ciebie też dobrze widzieć.
The Rock normalnie przeszło mu śmierć. Tak bywa.
Dobra, jaki jest plan?
Wykupy.
Ha! Może być.
Co się dzieje?
Jak spróbują mi przeszkodzić, strzelaj.
Ale przeszkodzić ci w czym?
Przed zabraniem nas na drugą stronę.
Wybuchłem.
Chwila, co?
No to jest. O, to jest ten pistolet w ogóle, który miał ten.
A to sobie wezmę.
Nie, nie ma mowy.
Ale on coś innego w ogóle, teraz jest bardziej daleko właśnie.
Może troszkę szybciej, co?
Ma być szybciej, to pomóż.
Ludzki. To znaczy tego.
No przecież pomagam!
O my
Główny panel, żyrosystem, wyłącz go.
Jasne? Jak to zrobić?
Ach, wymyśl coś!
Co się dzieje?
Wymyśl coś dobre sobie. O, mam. O.
Gotowe. Zaczynamy fazę drugą.
O my God. Co się dzieje?
Widzę pętlarzy.
O mój Boże.
Tędy wejdziemy. Zatrzymaj ich.
O mój Boże. Nie no, spełnienie marzeń szczerze. Siódemka zawróciła chyba.
Dobra, wycofujemy się. Teren bezpieczny.
O mój, a gdzie ja jestem?
Widzimy się po drugiej stronie.
Nie, tutaj mnie nie ma. Ja chyba umarłem czy coś takiego. Ja mam tego skina w ogóle.
Wszyscy za mną na mostek, tam będziemy bezpieczni.
O, to ja jednak żyję. O i cześć, Alek. O mój God, typie.
Fajnie tak uciekać przed śmiercią.
Siódemka.
Świetny trening cardio.
No, też tak sądzę. O.
Pozwólcie, że ja otworzę.
Oh my God.
Dobra, zagęszczajmy ruchy.
Czyli oni sobie podczas kiedy wyspa wybuchała, to oni sobie torturowali Jonesiego, nie no.
Nic się nie bójcie, zaraz sam przesunę busa. Zaraz będziemy na miejscu i dam wam chwilę przerwy na oddech.
O, jest jaki kozak. Przesunął se busa. Ale co jest, ja nie sądziłem, że on sobie normalnie tak włączy sobie, znaczy ten.
Znam inną drogę.
Hełm se ściągnie, The Rock się pokaże, no przeszło mi.
Co za dzień, no nie?
A co za Sloan w ogóle?
Uważaj, krawędzie są gorące.
Gdzie jest ten? Gdzie jest paradygmat?
Spokojnie, ludzie, to epicentrum wyspy. Jesteśmy tu bezpieczni.
No zabij go czy coś. <gasps> Fundament!
<laughs> To już ostatni. Udało się.
Gdzie moja broń?
No, jestem wielkim fanem.
No, chyba ją gdzieś upuściłem. W punkcie zerowym.
Nie no, co za typ.
Dlaczego przez nią ciągle muszę cię ratować?
Przez kogo?
Dobrze, udało ci się. I przyprowadziłeś pętlarzy.
Powierzchnia stracona, ale tu chyba będziemy bezpieczni.
To ma być bezpieczne?
O!
Wytrzyma. Ma atest na ciśnienie 1000 atmosfer.
No. A co ty?
O!
Przygotuj się na pływanie!
A ja umiem pływać? Nie no, umiem pływać. O, z eventu. Znaczy z trailera. No i nie zgadnę. Tutaj będzie pokaz. No, tak jak sądziłem. O my. Co krzyknęła? A co z tymi statkami? <gasps> To jest ta boja, na której ten Midas umarł. Znaczy ten, jego migawka. Coś tam sobie wybucha normalnie. Aha, te statki. O, widać tam ten fundament. Mogę się mniej więcej ruszać. O, tsunami teraz zaraz będzie. Tam jest ten pomnik fundamentu. O my. Co to jest? Tino, co to jest?
Co to jest? Nie wiem do końca, co zrobić w takiej sytuacji. No nie wiem, co jest tam na środku. Nie wiem, to chyba będzie koniec. Więc ja się z wami pożegnam. I patki.